Jest coś, co uwielbiam. Znam ludzi. Znam ludzi. Ty to odkręcałeś wcześniej, czy to tak poszło?
Nie.
To nie było zakręcone w takim razie do końca. Znam ludzi, którzy na przykład, wiesz, poza swoim domem sałatki nie zjedzą. Jakby mają jakieś takie obrzydzenie. Ja się dziwię, bo ja to próbuję wszędzie, gdzie jestem, sałatkę jarzynową. Nie mam uprzedzeń żadnych. No jestem bardzo ciekaw tej sałatki jarzynowej. Jak smakuje ona w wydaniu Magdy Gessler. Jest mocno majonezowa, zobacz, jakaś taka żółta w ogóle jest. A lubisz jabłko w sałatce?
Tak.
Uważam, że musi być. Jest smaczna, ale uważam, że za dużo tego majonezu tu jest. Majonez niby jest tutaj w składzie na przedostatnim miejscu, ale powiedziałbym, że powinien być gdzieś na początku. Bardzo dużo majonezu. No ja wolę, jak jest trochę mniej tego majonezu po prostu. Za mokra taka. Nic odkrywczego. Smakuje totalnie tak jak u mojej babci w domu. Tak.
A ile kosztuje w takim razie?
Tylko majonezu za dużo jest właśnie. Nie no, to już jest hit. Zgadnij.
Taki słoiczek?
Taki, dokładnie taki.
Widzę i lepiej i ten.
300 gramów. To jest jedna porcja tak naprawdę. No nie zjesz takiego słoiczka sałatki, jak siadasz do sałatki?
No zjadłby.
Zjadłby. 200 gramów to na pewno.
4 dychy.
41.
Ua.
No to uważam, że to jest po prostu tak naprawdę włoszczyzna, ogórek kiszony, jajko i majonez. 41 zł. Uważam to za totalnie przegiętą cenę. Totalnie.